Cześć i czołem, tutaj LisiGracz i przed nami kolejny już odcinek Spore. Dalej jesteśmy w galaktyce, bo to już ostatnia faza tej gry. I teraz mamy zadanka, żeby powoli zacząć przejmować te swoje środkowe strefy, może jakaś wojenka, kto to wie. Będziemy kombinować, jedna wojenka tam jest, więc zachęcam do oglądania tego odcinka. A my już tutaj znajdujemy się na mapie świata. O, jak to ładnie powiedziałem. Mapa świata. I musimy sobie obrać jakiś cel. Tak więc udamy się chyba... Tak, wrócimy do domu na pewno, odładować swoje bateryjki. Zastanowimy się nad atakowaniem tej jednej konstelacji tam przeciwnik. U, policaj. Nie wiem, czy było słychać. Dobra, sobie polecimy tam trochę popsucić. Podstawowa ładownia. Dobra, tu będziemy kupować od innych, bo u innych mam taniej, kurde. Dobra, tym to mogę... No bo dobra, no nie zobaczymy. Może ktoś ma lepsze ceny. Z tego pamiętam, chyba na to było maksymalnie jedenaście tysięcy. I mnie nie lubią. I też są antypatyczni do mnie. Trzeba powoli przejmować. Dobra, to tak. Proponuję tak. To się odładuje, ale w międzyczasie zaatakujemy. Ja sobie zrobię taktycznego save'ika. I atakujemy tą konstelację. To jest chyba ta dwójka? Tam jest stolica, więc tutaj nie powinni mieć jakiejś obsady mocnej. To jedynka, dobra. Jeżeli będzie chyba jedno miasto, bądź dwa, jedno, dobra, jest to. Opa. Zlatywać chyba, nie? Dobra, łatwo. Tym laserem nie chcę mi się celować. Okej, i teraz podbijamy koleżków. War crime. To jest, czemu nie mogę podbić.
Ej. No. Działaj, działaj. Przyszedłem mi tu neutralizować. Oj, oj, oj. Przejąć tutaj wszystko. Jesteśmy umówieni na wesele w sąsiedniej galaktyce, już jesteśmy spóźnieni, nie mamy czasu na bezmyślną walkę, poddajemy się. No i pitos. Myślałem bardziej, żeby ten... No, kasa jakaś padła. Dobra. Myślałem, że ich przejmę! Jeszcze odpalimy im tym potem w dziąsło, zobaczymy. Na razie się uspokoili, co? Nie tylko spróbujemy zaatakować. Dobra. A my zaraz lecimy do naszych kolegów. Po zaopatrzenie, bo mamy już kasę jakąś fajną. I mamy przyprawy. Żeby coś dealować. Jeszcze polecimy tam na brzeg. Dobra. No.
Azami, Fisher, Guzzly, Knash, Knash.
Okej, czyli zrobiłem tą misję. Okej. Artefakty. Co ja zrobiłem? <laughs> Chcę malować przyprawy? Nie. Chcę rozwijać nasze imperium. Chcę terraformować, chcę sprzedawać innym artefakty. Dobra. Mogę to dealować. To okej, zrobimy misję. Deszcz meteorytów, silny akumulator, ba, ba, ba. Burza lodowa. Dobra, to fajne ten materiał do terraformowania. Więc postarajmy się do naszych sojuszników bujnąć tam. A, bo my tam mamy ziomków. Dobra, to my pójdziemy do tego ziomka. Może mu zdealujemy co nieco. Nie atakujcie mnie, dobrze wam radę. A ci nas lubią. Żółtą przyprawką dealujemy. Może do stolicy samej, tam gdzie mają róż. Będą dobre pitosy. Dajcie mi kasę! U nich tyle samo kosztuje co u mnie. Dobra, macie to.
Uuu, ale money! I am rich! Dobra. To na pewno chcemy go kupić. Magazyn przyprawy jeden może by się przydał. Na tej głównej naszej planecie, bo tam często nam odwiedzamy, więc to wezmę. Kolonizator, no. Widziałem tańsze oferty, więc nie, nie, panowie. Okej. Handlowiec jeden. Uuu. Co wy tu macie? No, wy macie całkiem fajne planetki. No dobra, my, my chcemy na razie się powiększać tam, myślę. Zaraz pewnie odpalę, to się pogniewają, więc się może wstrzymam. Zacznę sobie jakąś tam małą pizdo wojenkę z kimś innym. Trzeba było na statek dopakować, myślę. No, będzie trzeba z nimi zaatakować, dobra. Będzie trzeba ich zaatakować. Eee... Tutaj wlećmy sobie i zbudujmy ten magazyn. Czy on, on coś przyspiesza? No ja będę miał to gdzieś w tyłku, gdzieś sobie polecę, to... A, mam tu magazyny przyprawy już, tak? No to nie mam. Go. Bo tutaj najczęściej przelatuje, nie? Po podstawową czerwoną przyprawę, więc... Czemu miałbym tego nie stawiać o stówkę? Jest, niech co tam robią. Co mają robić? Eee... Nie wiem, czy nie zacząć wojny. Tymi. Oni są pewnie na, na tej jedynkach osadzeni. I ich zepchnąć. Dobra. Myślę, że to spoko deal. Do sojuszników po sojusznika. Jakieś uzbrojenie by się przydało do jasnej ciasnej. Mam taki dostęp do broni? Słabo. Tylko terraformowanie. Dobra. Wlecimy w nich może. Atakujemy ich. Jakieś zniszczone miasto mają. A to jest ta planeta, która... A.
Czekaj, czekaj, pozwól nam zgadnąć, czego chcesz. Mm, czy to jest parasol? What the fuck? Gościu mnie hejtuje, za co? Przyjmij proszę nas podarek? Nie, nie. No dobra, ja chciałbym zacząć z nimi wojnę. Dobra. Jak ja chcę z nimi wojnę zacząć? Eee, łatwo. Ja kiedyś tymi laserami się biłem, jakoś szybciej padałem, a teraz mam wywalone. Teraz mogę sobie od nich odlatywać, kąsać ich tam, o. Teraz mamy wojnę! No właśnie, wasza smutna cywilizacja. Wy mnie nie możecie dorwać, takie jesteście bąki. Serio? Taką macie obronę? O, to też w ogóle umiem strzelać. O, gość ucieka. Ewakuacja. Nie. <laughs> No. Pyk. Dada. Papa. Jak się przyjmowało ich ten? Bo laserem się nie niszczy, no to nie czasem to? Okej. Okay. Ale was tutaj wojna, wojna. No dobra, no to fajny, fajny spot znalazłem. Dobra, mogę sobie strzelać i strzelać. To nic mi zrobią. Ale beka. Pyk, pyk go tam. Myk! I cyk za rakietą, pis rakiety. A, a. No jednak, jednak ta walka jest łatwiejsza, niż sobie to wyobrażałem, może jak zapamiętam do dzieciaka. No to dlatego, że chyba konfrontowałem się za pomocą lasera i to nie było dobre. Dobra. A, tam ci mnie atakują, no dobra. Spoko, spoko, zaraz przylecę. Najpierw sobie przejmę ich miasto. O.
Co to ma być? To to zabudowanie lasera. Akurat jak jestem tutaj, co? Okej. Ta, te lasery są przegięte. O! Ty, budowali statek, o. No to ciekawostka. Czy umiem się bronić na bieżąco? Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. To się przyda w podbojach. No właśnie, to jest ten myk, że ja sobie latam wokół niego i pyk, pyk, rakietami, myk, myk. Gościu zaraz będzie uciekać. Nie, nie będzie. I kolejnego to zbudowali. To mogę to podbić, ja bym to chciał przejąć. Please. Aha! Zajmuję to miejsce. Ha, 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 ha! Jesteście moi! Jestem zdobywcą. Dobra, uciekamy stąd. Nie, tam czekaj, bo tam kasa leżała. Wróć. Pitos jest ważny! Trzeba doskonale swoją flotę. trzy tysiące, o Jezu, mały Pitos. Dobra, tu więcej H P stracę, to jest trójka. Dobra, ewakuacja, ewakuacja, ewakuacja. No i dobra, odpuścili. Gdzie jest alarm? Niszczy twoją cywilizację na Nerpi. Gdzie? Tutaj. Lecimy pomóc brązowi. Nie tak szybko! Tutaj ja, wasz kapitan! Hugo Ubos. O kurde. Użyję to, może się przydać. Gdzież wy jesteś ta? No, co to inne, inne zasady są. O, ziomek sam się rozbija? Okej. Okay. O, piracki napad robią gdzieś. No i tak mnie atakują. Kiedy oni taką flotę mają?
Nawet jak ich... A, bo oni to przejęli, kurde. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. A, o, o. Mnie zniszczą. Mnie zniszczą, mayday. Oni mnie zniszczą, bo przecież się oddalę, to zaraz dostanę strzał od razu. Uciekamy! Mayday! Conquer. Nie tu! Kurwa! Szybko, tutaj! Do domu! O Jezus. To w dupie, dobra. Polećmy na sąsiednią planetę. Zaraz się, od, o, zaraz się odkujemy, zaraz się odkujemy. Zaraz się odkujemy. Muszę na razie zakupić. Hop, hop. Szybko, szybko. Miotacz pulsacyjny. O. Dobra. Na razie nie mam pitosu, nara. Muszę bronić swoich granic. To mnie tam rabuje. Lecimy. Wchodzimy i atakujemy. No, piraci! Co wy tu robicie? To są dwa statki raptem, czy to jest ta grupa? Nie, to są dwa statki małe. Uwaga, pirat! Tyfy win! Mógłbym mieć lepsze rakiety, żeby więcej obrażeń nie robiły w sumie. Jeden. Okay, pitos mój. Tam zaraz odbijemy tamtą planetę na pewno. Jest jeszcze jeden dzień? Jeszcze dalej? Tak, dalej są. Dobra. Atakować! Tam gdzieś mi rabuje miasto! Kurde, ta mapa zawsze mi myliła. Gdzie on tu jest? Tu jest. Dobra. Bujamy garba. Musimy odbić, co straciliśmy. Przed chwilą. Gdzie my to straciliśmy? Gdzie był Conquer? Ostatnio? Chyba tu był Conquer, nie? Nie, niebieska przyprawa. Tutaj mam zaczęte. Dobra, lecimy w nich. To mnie wszyscy atakują? Czy jak to wygląda? Bo ja w sumie nie wiem. Kur... Będzie znów kołowanie od cholery, ja pierdzielę. Chodź tu.
I naprawki sobie wziąć. Jak lecą w kupie na mnie? Kurde, piątka to jest. A, trzeba to wymanewrować. A! No! Umieraj, Janek. Uciekaj. Nie, nie ma uciekania z pola bitwy. Bitwy. On się zaraz odnowi, weź go zestrzel. No ja pierdzielę, Groblis. Okej. Łatwo. Teraz tego ciecia. Na szczęście nie mają rakiet samonaprowadzających. To, to, to wie, wiele mnie ratuje tutaj skórę. Nie są tak dobrze doposażeni, jakby się mogło wydawać. Tylko że jest przewaga liczebna, jest od wciul i jeszcze więcej. No i plus, że umiem sobie, wiesz, odlecieć i naprawkę użyć, to też jest spoko motyw. Jak na gierkę z tamtych lat, nie? Że sobie mówił, ej, mam tyle H P, muszę uciekać. A na przykład teraz miał sześćdziesiąt, nie miał trzydzieści, ale to trzeba uciekać, żeby się naprawić. Ale oczywiście... Okej, nara. Jest twój kolega. Chyba kolega też dostał na tyle wciry, że ucieka, ta. Oj, dobra. Się zdążę naprawić. Ale śmieszny skaczek. Żabka! Myk go! I, i myk go tym laserem, dobra. Znaczy tym rakietą. I podbijamy to. Chyba, że to będzie zniszczone. To tak to smutno. Ale nie, dobra, zniszczone jest, bo ja zacząłem wojnę chyba, to więc nie będzie zniszczone. Że jak nie przegnę z laserem, o może tak, może tak, to jest, to jest importante. Jak nie przegnę z laserem. Ty, a czego miał nie robić? <laughs> Ups, dobra, zgarniemy sobie Szepitos. Ja mam tutaj... O, dobra, na pewno czekają na zakupy.
Dobra, zarabiamy sobie kaskę. No trudno, no. Nie, nie, nie zrobimy tych akurat, bo to jest jakieś tam, nie dobra, czterdzieści, już mamy czterdzieści sześć. Nie, trzysta siedemdziesiąt pięć kupiliśmy, nie zrobiliśmy tego w nic. No, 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 przejmiemy ich konstelację na pewno. Jeszcze ich pokonamy. Będziemy najlepsi. Ale póki co najlepsze jest teraz to, że to jest koniec odcinka. Niestety. Oni mają jeszcze trzy konstelacje. Tutaj pewnie też mają te, nie, te dwójkę mają. Okej, tu jest ta jedynka. Może tu być ta trójka, bo to stolica. Dobra. Tak więc. Dziękuję za waszą obecność podczas tego odcinka. Nie zapominajcie, że jeśli film wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę. Ale także możecie napisać jakiś fajny komentarz poniżej. A jeśli tak bardzo wam się podobał ten film, choć wątpię, to możecie dać jeszcze subskrypcję tego kanału, by zobaczyć podobne treści. Myślę, że w tym roku jeszcze dopniemy to spore. Tak więc, to byłem ja, to było Spore. Mówię wam cześć i czołem.